Cześć, witam ponownie. Jestem Agata z Centrum Nauki Kopernik. I na dzisiaj przygotowałam doświadczenie muzyczne. Może ktoś już z Was zrobił taką gitarę z balona. Jak nie, to film z instrukcją znajdziecie na filmie Łukasza. Dobra, to w takim razie do mojego doświadczenia potrzebujemy słomki i nożyczki. Do dzieła. Potrzebujemy słomkę i potrzebujemy zgnieść jej początek. Jakiś taki fragment, 2 cm powiedzmy. Najlepiej zrobić to zębami. Musi być zgniecione dość mocno. Skoro zgniecione, to potrzebujemy teraz uciąć początek na taki ostry dzióbek. Gotowe. Teraz wkładamy rurkę do ust i dmuchamy. Wow! Udało się osiągnąć jakiś dźwięk. No teraz pytanie, czy możemy z tym dźwiękiem coś zrobić? No wiadomo, możemy dmuchnąć mocniej albo ciszej. No dobra, ale może możemy skrócić naszą rurkę. Zobaczmy, co stanie się z dźwiękiem. Wow! Dźwięk się ewidentnie zmienia. Co się staje? Dźwięk staje się tak, wyższy. Im krótsza rurka, tym dźwięk jest wyższy. No i pytanie do Was. Gdzie możemy znaleźć taką piszczałkę? Profesjonalnie nazwiemy to stroikiem. Które instrumenty mają taki stroik? No dobra, ale może nie musimy obcinać rurki, żeby stworzyć różne dźwięki. Spróbujmy zrobić może instrument. Do instrumentu potrzebujemy albo taką prostą słomkę, albo taką zakrzywioną, w zależności jaki instrument chcemy osiągnąć. No dobra, to teraz zaczynamy. Znowu musimy spłaszczyć trochę początek rurki. Zróbmy to znanym sposobem. Jest. Obcinamy początek. Mamy początek. No i teraz potrzebujemy zrobić dziurki. Dziurki wycinamy na górze. Nie za duże, tak żeby palce mogły przykryć te dziurki. Zaczynamy.
Jak mamy dziurki, to flet gotowy. Można stworzyć flet albo taki mały saksofon. Zakrywam dziurki i sprawdźmy, czy działa. A zobaczmy, czy możemy zmienić wysokość dźwięku. Jest całkiem nieźle. To może zagramy jakąś melodię. Spróbujcie odgadnąć, jaka to melodia. No, instrument nie jest zbyt nastrojony, ale może wiecie, jaka to melodia. Miłego budowania. Czekamy na Wasze odpowiedzi i komentarze. Powodzenia, do zobaczenia.